Mamy tak wspaniałe dzieci z tyloma talentami i żeby mogły zaprezentować się na scenie. Myślę, że to jest bardzo, bardzo, bardzo duże przeżycie dla nich. Rozwijanie zainteresowań, żeby mogły zaistnieć, żeby mogli pokazać to, czego się nauczyli w przedszkolu.
Od dziś wszystko się pozmienia. Dosyć w domu już siedzenia. Czy wy lubicie pływać na naszym basenie? Tak! Tak!
No, it's not how it goes, so let me spell it out.
W przedstawieniu biorą udział dwie grupy, grupy sześcioletnie. Przygotowujemy się do tego wydarzenia już od miesiąca, jest to dla dzieci ważne. Rozwijają w ten sposób swoje umiejętności artystyczne, ale też integrujemy się z innymi przedszkolami.
Za siedmioma rzekami żyła pewna kobieta, która nie miała dzieci.
Czary mary, hokus pokus, a to otrzymasz mig.
Dzieci to traktują raczej w formie zabawy, dosyć dużo występów już jest za nami, także poradziły sobie z tym.
Ja Calineczka i będę żabo i będę też motylem. A ja będę narratorem.
Będę dzisiaj odbyła rolę narratora i było łatwo się nauczyć.
Witajcie naszej bajce!